Ramowa umowa współpracy. Czym jest, kiedy ją wykorzystywać, jak ją przygotować, jakie są wady, zalety. O tym opowiem Ci dzisiaj, posiłkując się swoim doświadczeniem jako radca prawny, który przygotowuje ramową umowę współpracy dla swoich klientów. No to zaczynajmy. Po pierwsze, czym jest ramowa umowa współpracy? To jest taka umowa, która nie jest wprost opisana w kodeksie cywilnym. W kodeksie cywilnym mamy na przykład umowę o dzieło, mamy umowę zlecenia, ale nie mamy ramowej umowy współpracy. Co nie znaczy, że taka umowa nie istnieje. Taka umowa została wypracowana przez praktykę, dlatego że biznes jej potrzebuje. Biznes potrzebuje jej dlatego, że zawieranie umów o dzieło jest póki co korzystne, bo nie jest oskładkowane. Ale jeżeli taką umowę o dzieło trzeba zawierać za każdym razem, no to robi się nam sporo formalności. Chcemy powierzyć wykonanie logotypu, zawieramy umowę o dzieło. Chcemy powierzyć wykonanie grafik do social media, zawieramy umowę o dzieło. Oczywiście przedmiotów dzieł może być dużo więcej. Ja posiłkuję się pewnymi przykładami ze swojej praktyki. No i przychodzą do mnie przedsiębiorcy i pytają, czy można by znaleźć jakiś sposób, żeby ciągle tych umów o dzieło nie zawierać. No ja mówię, tak, oczywiście możemy znaleźć taki sposób. No prawnik jest od tego, żeby szukać rozwiązań, a nie po to, żeby mnożyć problemy. No i ramowa umowa współpracy to taka umowa, która polega na tym, że zawieramy ją raz, podpisujemy ją raz, a na jej podstawie realizowane są umowy o dzieło, przy czym te umowy o dzieło zawierane są w sposób automatyczny, bez konieczności podpisywania za każdym razem umowy o dzieło. I jak się to dzieje? Dzieje się to w ramach zamówień. Czyli ramowa umowa współpracy przewiduje zasady składania zamówień. Jeżeli zamawiający jest zainteresowany powierzeniem wykonania jakiegoś dzieła, składa zamówienie. Procedura składania zamówień może być uregulowana dowolnie, byle został po tym jakiś ślad. Na przykład może być to mail, może być to jakiś komunikator typu Slack, czy jakiś system do zarządzania pracą. Ważne, że po tym zamówieniu został ślad, bo z tego zamówienia będzie wynikało, co zostało zamówione, jaki termin jest wykonania tego dzieła, ewentualnie jakie są zasady wynagrodzenia bądź jakieś inne szczegóły. Chodzi o to, żeby złożenie tego zamówienia było możliwe prosto i żeby nie trzeba było za każdym razem mnożyć papierów. Czyli mam jedną umowę, umowę ramową, umowę współpracy, na jej podstawie są składane zamówienia. Ja w tym nagraniu nie będę opowiadał o przykładowych postanowieniach do umowy, natomiast jeżeli masz potrzebę, to takie przykładowe postanowienia do umowy są zawarte w wersji tekstowej tego poradnika. Link znajdziesz w opisie tego nagrania. Możesz kliknąć i tam możesz sobie zapoznać się z konkretnymi przykładowymi postanowieniami do umowy, jakie ja stosuję. Może być to punkt wyjścia do stworzenia twojej własnej umowy, do zainspirowania się, czy po prostu do poszerzenia wiedzy, no bo gdy chodzi o takie konkretne postanowienia umowne, to faktycznie łatwiej jest działać na ekranie, na tekście, niż tylko na słuchu. Przynajmniej ja tak mam, nie wiem jak ty, możesz dać znać w komentarzu.
Ale wracając do meritum. Mamy tą ramową umowę współpracy, mamy zamówienia, te zamówienia prowadzą do zawierania umów o dzieło. Czyli przykład. Ja mam na przykład jako radca prawny zawarty ze swoim grafikiem ramową umowę współpracy, która przewiduje, że jeżeli będę potrzebował coś od niego zamówić, wysyłam mu zamówienie mailowo, on określa warunki, na jakich może je zrealizować. Jeżeli się dogadamy, dochodzi do zawarcia umowy o dzieło. I na przykład dzisiaj potrzebuję 5 miniaturek do YouTube'a. Wysyłam mu zamówienie. Za tydzień potrzebuję baneru do jakiejś akcji promocyjnej. Potem potrzebuję jakiegoś elementu identyfikacji wizualnej. Mam jedną ramową umowę współpracy, na tym bazuję, składam zamówienie, nie ma potrzeby zawierania oddzielnych umów o dzieło, łatwe, proste, wygodne. Ta ramowa umowa współpracy może pójść różnymi ścieżkami. Ona może dawać wykonawcy jakieś gwarancje w zakresie jakiejś minimalnej ilości zamówień. Na przykład umawiamy się, że tych zamówień w miesiącu będzie minimum tyle. No bo na przykład chcemy, żeby ten grafik pracował dla nas na wyłączność, bądź nawet jeżeli nie na wyłączność, to z jakąś deklaracją dostępności. No a żeby tak mogło być, no to on musi mieć gwarancję, że będziemy mu coś zlecać. Ale ramowa umowa współpracy może być skonstruowana również bardziej luźno, czyli my wręcz wskazujemy, że ona nie nakłada obowiązku składania zamówień. Mogą być zamówienia w jednym miesiącu, w drugim z miesiącu może tych zamówień nie być. Wszystko jest ok. Jak się umówimy, tak działamy. No bo ta ramowa umowa współpracy korzysta ze swobody umów z kodeksu cywilnego. Czyli najpierw dobieramy warunki biznesowe, a potem piszemy umowę, która spełni te warunki biznesowe. Dlatego ta umowa jest taka fajna i pożyteczna i dobra. Ta umowa jest też dobra dlatego, że można w niej od razu przewidzieć kwestię przenoszenia praw autorskich. Czyli mamy sobie również wątek taki, że od razu umawiamy się na to, że to wszystko, co zostanie stworzone, to ten twórca przenosi prawa autorskie bądź ewentualnie udziela licencji. I tak jak w każdej umowie o dzieło z przeniesieniem praw autorskich, czy w czystej umowie przenoszącej prawa autorskie regulujemy pole eksploatacji, prawo osobiste, prawa zależne, no i wszystko to, co zawsze przy prawach autorskich trzeba uregulować. Nie będę teraz o tym robił wywodu, bo na ten temat znajdziesz na moim kanale inne filmy. Zresztą o ramowej umowie współpracy też już kilkukrotnie opowiadałem, bo ten temat regularnie wraca w mojej codziennej pracy, dlatego też zdecydowałem się ponownie i odświeżyć wideo, i odświeżyć wersję tekstową poradnika. Zatem ramowa umowa współpracy bazuje na zamówieniach. Składamy zamówienia, dochodzi do zawarcia umowy o dzieło. Z tej ramowej umowy współpracy mogą wynikać również kwestie związane z przeniesieniem praw autorskich. No i wiadomo, że kluczowe dla wykonawcy jest wynagrodzenie. No i w takiej ramowej umowie współpracy możemy albo przewidzieć, że to wynagrodzenie będzie każdorazowo negocjowane na etapie składania zamówienia i ustalania warunków tego zamówienia, albo wprowadzimy jakąś stałą procedurę, na przykład stawkę godzinową, albo wprowadzimy jakieś wynagrodzenie prowizyjne od sprzedaży, albo jakąś hybrydę. Znowu jesteśmy nieograniczeni w naszych pomysłach, tak jak chcemy ułożyć naszą współpracę, tak ona wygląda. Z mojego doświadczenia wynika, że najczęściej jednak to jest tak, że składamy zamówienie, wykonawca określa warunki wynagrodzenia, ewentualnie negocjujemy i dochodzimy do porozumienia.
Ale widziałem też ramowe umowy współpracy, które na przykład bazowały na stawce godzinowej. Zatem podstawowymi kwestiami w tej ramowej umowie współpracy jest procedura składania zamówień, czas trwania tej umowy, no i to może być umowa na czas określony, na czas nieokreślony, z możliwością wypowiedzenia, z określonym terminem wypowiedzenia albo z jakąś trwałością tej umowy, czyli niewypowiadalną przez jakiś czas, za wyjątkiem jakichś ważnych przypadków. Znowu, co potrzebujesz, tak robisz. W tej umowie zawieramy postanowienia dotyczące przeniesienia praw autorskich. No i to jest taki zrąb, core, kręgosłup tej umowy. Ale często ta umowa jest wykorzystywana po to, żeby od razu uregulować tam inne kwestie. Procedury poprawek, sposób komunikacji, dostarczania plików, czy będą to pliki otwarte, czy będą to pliki wynikowe, jaka jest odpowiedzialność wykonawcy, jak wygląda współdziałanie między wykonawcą a zamawiającym, kto i za co ponosi odpowiedzialność, czy mamy jakieś kwestie poufności, zakazu konkurencji, wyłączności, może powierzenia przetwarzania danych osobowych. Wszystkie kwestie ważne z tej współpracy wkładamy do tej umowy, dlatego że ją podpisujemy raz. I jak dużo wysiłku włożymy tutaj na tym etapie, no to później będzie nam to procentować. Jeżeli mamy tylko podpisać jakiś świstek, który nic nam nie zabezpiecza, to szkoda w ogóle sobie zaprzątać głowy, bo przecież pamiętajmy, że umowa może być równie dobrze zawarta w formie dorozumianej elektronicznej. No oczywiście z wyjątkiem przeniesienia autorskich praw majątkowych, ale to znowu odrębny temat. Na ten temat też już wielokrotnie nagrywałem odcinki, co to znaczy forma pisemna. Niemniej jednak, jeżeli podejmujesz ten wysiłek, żeby przygotować ramową umowę współpracy, no to faktycznie warto odrobić tą lekcję, zrobić rachunek sumienia, czego potrzebuję i jak do tego podejść, jakie są moje potrzeby, jakie są moje negatywne doświadczenia z przeszłości i tak tą umowę napisać. Szczególnie ten ostatni człon często występuje w mojej pracy. Przychodzą do mnie klienci, którzy na przykład przez kilka lat bazowali na jakiejś swojej umowie, zebrali pewne doświadczenia, wiedzą, co jest nie tak, jakie obszary są newralgiczne i je chcą zaopiekować. No i wtedy mamy sobie oczywiście spektrum zagadnień do uregulowania, na przykład w ramowej umowie współpracy. Natomiast jeżeli jesteś na początku, no to ja mogę zaproponować coś, co po prostu uważam z doświadczenia za przydatne. Z ramową umową współpracy wiąże się oczywiście jeszcze kwestia zgłaszania umów o dzieło. No bo teraz ta ramowa umowa współpracy jest robiona po to, żeby za każdym razem nie zawierać umowy o dzieło. No ale od pewnego momentu w polskim prawie jest obowiązek zgłaszania umów o dzieło do ZUS. Nie jest to wprawdzie rejestracja w ZUS, jak na przykład umowy zlecenia, jest to tylko informacja o zawartej umowie o dzieło. No i powstaje pytanie, jak traktować umowę współpracy? Czy zgłaszamy umowę współpracy, czy zgłaszamy umowę o dzieło? Umowy współpracy nie zgłaszamy, dlatego że umowa współpracy nie podlega zgłoszeniu. Umowa współpracy jeszcze nie gwarantuje, że w ogóle dojdzie do zawarcia jakiejś umowy o dzieło. Może tak być, ale nie musi. Do zawarcia umowy o dzieło dojdzie wtedy, kiedy zostanie złożone zamówienie.
Więc jeżeli zostanie złożone zamówienie i dochodzi do zawarcia umowy o dzieło, to wtedy aktualizuje się obowiązek zgłoszenia umowy o dzieło. Dlatego ważne jest, żeby w tej ramowej umowie współpracy przewidzieć dokładnie procedurę składania zamówień i możliwie doprecyzować chwilę zawarcia umowy o dzieło na podstawie tej ramowej umowy współpracy, no bo od tego momentu będzie liczony termin na zgłoszenie umowy do ZUS. I częstym też problemem związanym z należnościami publicznoprawnymi, o które pytają mnie klienci, jest kwestia rozliczenia tej umowy o dzieło. No bo księgowy zadaje pytanie, jak to rozliczyć. Ramowa umowa współpracy może być rozliczona w tym przypadku jak umowa o dzieło. W sensie nie rozliczamy ramowej umowy współpracy jako takiej, tylko każde dzieło. Umowa o dzieło nie jest zawierana w formie pisemnej, więc nie mamy umowy o dzieło podłączanej do dokumentacji księgowej, ale na przykład wykonawca wystawia nam fakturę albo wystawia nam rachunek. Jeżeli wykonawca nie prowadzi działalności gospodarczej, no to oczywiście zamawiający jest tutaj płatnikiem podatku dochodowego, no chyba że ten wykonawca oświadczy, że on wykonuje to dzieło w ramach działalności nierejestrowanej, no to wtedy obowiązki podatkowe ciążą tylko na nim, też warto to doprecyzować. Także nie trzeba mieć oddzielnej umowy o dzieło na piśmie, na potrzeby księgowe wystarczy tak naprawdę rachunek, faktura wystawiona na podstawie ramowej umowy współpracy, która jest tak naprawdę fakturą bądź rachunkiem do umowy o dzieło. Bo najważniejsze w tej konstrukcji jest to, że zawierana jest umowa o dzieło, tylko ona nie jest podpisywana, ona jest zawierana automatycznie w sposób poprzez przyjęcie zamówienia przez wykonawcę, a procedurę składania zamówień określa ramowa umowa współpracy. No i to też jest ważne, że chodzi tutaj o dzieło. Ja mówię o ramowej umowie współpracy w reżimie umowy o dzieło. Bo można oczywiście też skonstruować ramową umowę współpracy w reżimie usługowym, choć nie ma to szczególnie sensu, bo jak idziemy w usługi, to najczęściej mamy jasną umowę. Umowa o świadczenie usług i nie ma tam potrzeby bawienia się w te zamówienia, umowę o dzieło i tak dalej, i tak dalej. Natomiast wiadomo, ramowa umowa współpracy bazująca na usłudze, umowa o świadczenie usług, będzie podlegała oskładkowaniu. Jeżeli wykonawcą jest osoba nieprowadząca działalności gospodarczej bądź działalność nierejestrowaną wykonująca, no to umowa o świadczenie usług podlega oskładkowaniu, dlatego stosuje się umowę o dzieło. No i tutaj ważna uwaga, ramowa umowa współpracy nie służy do tego, żeby fikcyjne zawierać umowę o dzieło. Ta całe orzecznictwo związane z tym, kiedy mamy do czynienia z dziełem, a kiedy mamy do czynienia ze zleceniem i świadczeniem usług, jest aktualne. Przedmiotem dzieła na podstawie ramowej umowy współpracy może być tylko takie dzieło, które mogło być przedmiotem umowy o dzieło. Więc jeżeli my na przykład zatrudniamy do obsługi social media, to ciężko nam będzie tutaj to włożyć w reżim umowy o dzieło, no bo to są typowe czynności usługowe. Musimy pamiętać, że ta ramowa umowa współpracy nie służy do obchodzenia oskładkowania tam, gdzie faktycznie mamy usługi, a nie poszczególne umowy o dzieło.
No i to chyba takie najważniejsze kwestie. Ja nie miałem w tym poradniku wideo i audio takiej ambicji, żeby opowiedzieć o całej ramowej umowie współpracy, dlatego że zrobiłem to na blogu. Jeżeli potrzebujesz usystematyzować wiedzę albo potrzebujesz skorzystać z konkretnych przykładowych postanowień, to kliknij w link znajdujący się w opisie tego naszego dzisiejszego spotkania wirtualnego i tam przejdziesz do wersji tekstowej i w artykule znajdziesz również przykładowe postanowienia do konkretnych fragmentów, do procedury składania zamówień, do czasu trwania umowy, do wynagrodzenia, do przeniesienia praw autorskich. Znajdziesz to wszystko w wersji tekstowej. Zapraszam. W charakterze podsumowania. Ramowa umowa współpracy bazuje na umowach o dzieło, pozwala nawiązać dłuższą współpracę z wykonawcą, która będzie bazować na umowach o dzieło, przy czym nie będziemy musieli za każdym razem tej umowy o dzieło podpisywać. Podpiszemy raz ramową umowę współpracy, będziemy składali zamówienia, zamówienia będą prowadziły do zawarcia umowy o dzieło. No i z tą wiedzą Cię zostawiam. Jeżeli masz jakieś pytania, uwagi, wątpliwości, śmiało zostaw komentarz lub po prostu namierzaj mnie indywidualnie w internetach. Przypomnę, jestem radcą prawnym, prowadzę bloga prakreacja.pl i kancelarię prawną Prakreacja Legal, gdzie pomagam m.in. w przygotowywaniu umów. Dzięki wielkie za uwagę, trzymaj się ciepło, do usłyszenia, do zobaczenia, cześć, cześć.